Kochani, nie wiem, jakim cudem ja jestem na drugim miejscu osób publicznych, jeżeli chodzi o bycie influencerem. Po pierwsze, wiecznie mam upieprzony telefon, jak ktoś nagrywam nawet dziś. Po drugie, wszystkich blokuję i kasuję, jak ktoś pisze o mnie niemiłego na moim Instagramie. <laughs> A po trzecie mam uczulenie oka. What the fuck? A tak na serio to bardzo serdecznie dziękuję. To jest niesamowite, że <clears throat> w tym wirtualnym świecie aż takie zasięgi mam, no. Ale powiedzmy sobie to szczerze, lepiej mi to wychodzi niż sprzątanie. Cóż, bardzo serdecznie dziękuję. No i jeszcze ten drugi ranking, czyli w ogóle 10. miejsce w ogóle w 100 influencera, gdzie no tam połowy nie znam z dziesiątki, ale ponoć świecą ogromne triumfy i cała młodzież wie. No to wiecie, no jakby patrząc na sytuację w dzisiejszych czasach i żeby iść z duchem czasu przede wszystkim, no to super, no, że tam się znajduję. Jako 40-letnia hot chick motherfucker. No i zadałam Wam dosyć retoryczne pytanie, co byście chcieli, żebym zmieniła w moim sposobie prowadzenia konta. Oczywiście nic, bo jestem uparta i zapatrzona w siebie, ale za dużo tam było próśb i pytań o to, żebym więcej opowiadała o kilku rzeczach, ale z top 3 no to o swoich pielęgnacji. Więc dzisiaj idąc naprzeciw waszym prośbom, dzisiaj widzę bardzo dobrze mi idzie mówienie, naprawdę, krasomówca, kurwa. I taka moja polecajka od najtańszych do no, takich dosyć droższych rzeczy, ale rzeczy, które to jest mój must have, uwielbiam je i nie wyobrażam sobie bez nich życia. Proszę bardzo, polska firma Eveline, zajebisty, no najlepszy, nie ma, nie ma, nie ma po prostu wody na pustyni lepszego tuszu do rzęs niż ten. Ten jest akurat wodoodporny, idealnie się sprawdza na jakieś na wakacje, spocona twarz i te sprawy, basen, ale jest też wersja niewodoodporna, to jest coś niesamowitego, to jest w ogóle magia. Nie czuję, że, nie sądzę, żeby Eveline potrzebował dodatkowej reklamy z mojej strony, bo sobie dają świetnie radę. O, tutaj proszę, numer 1 brand. Ale no, może coś od siebie odrzucę, bo naprawdę ten tusz to sztos. Kolejna polska marka i cieszę się, że mogę promować polskie marki, bo są wspaniałe. To jest, słuchajcie, mydełko do brwi. Nie?
To jest, ja mam brwi fatalne. Tak fatalne, że nie jestem w stanie ich w żaden sposób ułożyć. Czyli coś w stylu mojego charakteru. Tak się właśnie połączyliśmy tutaj z brwiami. A to mydełko jest jak moja matka. Po prostu jakimś sposobem jakoś mnie tak potrafi przekabacić, że nawet nie wiem, że się tak układam pod nie. Polska firma Apolka, naprawdę polecam. Rewelacja! To jest niesamowity krem z filtrem, 40. No, on mi się kończy non-stop, także chętnie przytulę parę opakowań, zanim wszyscy wykupią, bo wiem, jak działa moje Instastory, bitches. <laughs> Nie oszukujmy się. Niesamowity. On daje też taki efekt jakby wyrównania kolorytu, ale przede wszystkim jest bardzo, bardzo <clears throat> odżywczy. No i co najważniejsze, chroni przed słońcem. To jest firma, która wyprowadziła moją twarz i tak naprawdę dzięki tutaj fontannie młodości, w której robię różne sobie zabiegi na buzie, moje życie się zmieniło. No, z tej firmy polecam Wam retinol, który stosuję od 10 lat. Ale ten krem również jest sztosem. I to jest mój prawdziwy must have, który możecie dostać tylko w tym właśnie Fontannie Młodości. Czyli oni mają też sklep internetowy, więc zapraszam serdecznie. I love it. Odkąd dostałam od Top Aesthetic ten płyn do demakijażu, który również jest tonikiem, nie wiem, jak to się dzieje, ale dzieje się to, zmieniło się całkowicie moje życie. <clears throat> To jest no unbelievable po prostu. Jestem żywo podekscytowana, bo no i on mi się kończy w sekundę. Rewelacyjnie wszystko zmywa, nie podrażnia, nawilża, koi, tonuje. No coś, nie ma nic lepszego niż ten demakijaż z tym produktem. Koniecznie w Top Aesthetic możecie sobie załatwić. Tam zresztą mają naprawdę super porady też od kosmetolożek, które mogą Wam doradzić, ale ja, <laughs> jako numer jeden kosmetolożka i wszystko, i influencerka bitches, to tak, to. Przeżyłam na swoich skórach różne te płyny, naprawdę, zatykały, nie zatykały, podrażniały, to jest sztos. No i na koniec prawdziwa bomba, nie tylko jeżeli chodzi o jakość i efekty, no ale też cenę, no ale no, trzeba się też na to przygotować. To jest wspaniała marka, ja ją bardzo, bardzo, bardzo lubię. Jest tylko jedna w Polsce tutaj sieć dystrybucji. Polecam Wam, to są super dziewczyny, które ogarniają temat i musicie spróbować ten krem. To po prostu Ja byłam... Ciężko mnie zdziwić. Zresztą no już moja twarz, wiadomo, nie ma 20 lat, więc też potrzebuję takich konkretnych efektów, jeżeli chodzi o różne kremy. No i to jest rewelacja z tymi peptydami. Rewelacja. Musicie tego spróbować, dziewczęta.